W tym wideo pokażę, jak możesz ponownie udostępnić czyjąś relację w swojej relacji na Instagramie. Jeśli okaże się to dla Ciebie przydatne, rozważ subskrypcję i zostawienie polubienia. Zobaczymy różne opcje. Pierwsza z nich to sytuacja, gdy ta osoba Cię oznaczyła. Wtedy, jeśli wejdziesz w powiadomienia Instagrama, które jak wiesz znajdują się w ikonie serca, pojawi się tam informacja w stylu ktoś Cię oznaczył. Naciskasz to i wyświetli się jej relacja z typowym przyciskiem na dole, który mówi dodaj do swojej relacji. Ale to działa tylko wtedy, gdy ktoś Cię oznaczy. Pomijając ten przypadek, opcje, które mamy, aby dodać coś do naszej relacji, czyli relacje innej osoby, są następujące. Jeśli naciśniemy ikonę samolotu, która pojawia się na dole po prawej stronie, mamy na przykład opcję skopiowania linku. Ten link możemy wysłać innym osobom albo umieścić go w naszej relacji. Jeśli jednak naciśniesz przycisk udostępnij lub jakikolwiek inny przycisk, obecnie Instagram nie daje możliwości bezpośredniego udostępnienia relacji, jeśli daną osoba nas nie oznaczyła, tak jak w tym przypadku. W takim razie dostępne opcje to zrobienie zrzutu ekranu i dodanie go do swojej relacji albo na przykład, jeśli ta osoba opublikowała tę relację również jako post. Jak wiesz, posty można udostępnić. Wtedy naciskasz ikonę samolotu i wybierasz dodaj do relacji i w ten sposób zostaje ona dodana. Mam nadzieję, że ten film był dla Ciebie przydatny i do zobaczenia w kolejnym.